Jaki ładny łosiek stoi w oddali. No bliżej nie podejdę, bo ucieknie. A zresztą nie ma co ich tam ganiać. Słabo, słabo widać na telefonie. Słaby zoom mam. Ale powiem wam, że na żywo to coś pięknego. Coś pięknego. Dobrze, niech sobie stoi. Jeszcze tu wrócę. <laughs> Po jego te rosochy. Chyba że ktoś inny już mnie uprzedzi i podniesie. No ale ogólnie fajnie, że udało się podejść byczka.